Cześć kochani, wróciłam do Was po bardzo długim czasie. Nie było mnie, ale to przez to, że mm, tak jak Wam mówiłam, albo i nie, nie pamiętam już, muszę nadrobić swoje stare filmy, że pojechałam na poligon. Pojechałam na poligon szesnastodniowy, bo zapisałam się do, do Armii Obrony Terytorialnej. I cóż, chciałam nagrywać tam filmiki, chciałam nagrać testy sprawnościowe, jakie żeśmy mieli, chciałam ponagrywać jakieś tam y, działania w polu i tak dalej, ale i nie mogłam, i nie było czasu, i nie miałabym jak tego skleić, więc no nic nie zrobię, przepraszam, ale mogę Wam poopowiadać, jak to było, co robiłam, jak wyglądał dzień u mnie, jak z treningami przede wszystkim u mnie było, bo bywało różnie. Także zaczynamy. Zaczęło się wszystko siódmego września. szóstego września jeszcze byłam w pracy. siódmego września się zaczęła moja cała przygoda. O godzinie ósmej musiałam się wstawić na jednostce na wcielenie. I tam dostawaliśmy mundury, tam resztę sprzętu, które będzie nam potrzebne do, na ten poligon. Powiem Wam, że zrobiłam zakupy, kupiłam sobie buty do biegania, kupiłam sobie skarpetki, kupiłam sobie słodycze, kupiłam sobie jakieś koszulki i tak dalej i wzięłam to wszystko ze sobą. I szesnaście dni leżało to w magazynie, bo nie było to w ogóle potrzebne. Także odźwigałam się trochę. Później jak już żeśmy dostali mundury, już popakowaliśmy sobie buty, które żeśmy dostali, bo dostawaliśmy mundur i letni, i zimowy. W jednym żeśmy byli, a drugi był no, na przysięgę, żeby, no bo to wiadomo, po, przy działaniach w polu, no to on się jednak brudzi, więc drugi był na przysięgę, zimowe buty, no to nie są nam w lato potrzebne, więc też żeśmy schowali. Plecak był cięższy niż, kurczę, te wywalczone sto trzydzieści jeden kilo na zawodach. Także, yy, a nie ważył sto trzydzieści jeden kilo, ale taki był niewygodny, a jeszcze jak to trzeba było targać i w ogóle, o, masakra. No i co? Dostaliśmy mundury, poszliśmy na y, B H P i mieliśmy testy sprawnościowe, które się zaczęły od pompek, czyli tam maksymalną ilość pompek, jaką jesteśmy w stanie zrobić. Zrobiłam trzydzieści trzy bodajże i więcej mi się nie chciało. I tak przerwałam nie to, że, że nie dałam rady, tylko po prostu no nie chciało mi się. No, no po co mam robić pompki?
No ale za rok będę miała powtórkę z testów, więc już będzie egzamin, więc trzeba będzie się bardziej postarać. Musiałam zrobić brzuszki tam w dwie minuty jakąś tam ilość. No to zrobiłam y, czterdzieści cztery brzuszki. No i ten nieszczęsny bieg na trzy kilometry. Mm, jeszcze jakby to było po jakichś lasach czy coś, to przynajmniej bym sobie pozwiedzała. A biegałam dookoła mm, jednostki, tam między budynkami. I z takim wiel- ciężkim sercem patrzyłam na, na ludzi z, Jarosł- z Jarosławia, z Dębicy, którzy przyjechali i się mundurowali też u nas, bo jeszcze nie wiedzieli, co ich czeka. <laughs> Także, także no pobiegałam sobie. Czas miałam dobry, bo miałam szesnaście minut, więc no nie jest najgorzej, a, a nie dałam z siebie stu procent, bo... Znaczy ja uważam, że dałam z siebie sto procent, ale jeszcze y, tam ktoś się zatrzymał na, na trasie, no to, to przystanęłam z nim, żeby tam mu pomóc, y, zapytać się, czy wszystko ok. Także no to nadrobiłam, ale jestem zadowolona, że przynajmniej y, zwróciłam na niego uwagę, bo że, że czy nic mu nie jest i tak dalej. Także no za rok trzeba będzie to powtórzyć. No i po wcieleniu, po tym, tych testach i tak dalej, od razu obgryzły mnie buty, bo oczywiście wsadziłam sobie wkładkę do butów, która mi podbiła tyle podeszwę stopy i zaczęła mnie obcierać. I później musiałam kombinować, żeby załatwić swoje stare desanty jeszcze ze szkoły, bo nie byłam w stanie chodzić w tych butach. Także no, no trzeba było. No już przysięgę musiałam przeboleć w tych, tych, co dostaliśmy, ale tak beznadziejnych butów, powiem szczerze, tak niewygodnych jeszcze nie widziałam. E, oczywiście jedliśmy tam śniadanie, jedliśmy tam obiad, mm, kolację. Mm, kolację już nie, kolację już jedliśmy na, na jednostce, na której żeśmy spali. E, I, i jak pojechaliśmy sobie na Jelczu, na drugą jednostkę, z tymi plecakami było mega niewygodnie, przepraszam. Ach, z tymi plecakami było mega nie, niewygodnie, mało miejsca, plecaki ciężkie jak cholera, niewygodne, ale to i tak był dopiero początek. Przyjechaliśmy, zakwaterowali nas, e, oczywiście B H P, nie B H P, wiadomo, standardy. E, to była sobota i w niedzielę już mieliśmy, e, mieliśmy taki luźniejszy dzień, bo zaprawy nie było, e, były jakieś tam szkolenia takie Takie, takie właśnie z, teoretyczne. No i wieczorem otrzymaliśmy broń. Jestem z siebie mega, mega dumna, bo broń otrzymałam honorowo od dowódcy. E, także to był niesamowity zaszczyt dla mnie otrzymać tą broń właśnie mm, jako wyróżniona. E, no i przyszedł czas na pierwsze strzelanie. Powiem Wam, że bałam się niesamowicie. Naprawdę się bałam niesamowicie, bo to było moje pierwsze strzelanie. Mm, ale udało się. Znaczy się, udało się. Nie umarłam, nikogo nie zabiłam. W tarczę mało, bo mało, bo łącznie na... Yy, już Wam liczę, na trzynaście strzałów łącznie miałam trzy trafione. Co? Jedno było w dychę. Jedno było w dyszkę, więc jestem mega dumna. Jak to powiedzieli, to był fart początkującego, bo to był centralnie środeczek. Mm, ale... A tak naprawdę to wszystkie, wszystkie kule przeleciały przez ten jeden punkt. Tylko nikt mi nie chciał o tym powiedzieć. <laughs> No ale jak na pierwsze strzelanie jestem zadowolona, że tak jak mówię, nikogo nie zabiłam. Drugie strzelanie poszło mi zdecydowanie lepiej. Jestem jeszcze bardziej zadowolona, bo na wszystkie trzynaście strzałów tylko jeden mi uciekł. Dokładniej to zerwałam ten strzał, bo za mocno pociągnęłam za język spustowy i nie wstrzymałam oddechu, nie zatrzymałam lekko oddechu. No ale tak jak mówię, zaliczyć zaliczyłam. Także tak jak mówię, jestem niesamowicie zadowolona z tego. Jak to wiadomo, na pierwsze dni to raczej się człowiek trzyma z tymi, których zna i, i tak dalej, ale później już z czasem zaczynają zawiązywać się przyjaźnie, zaczynają zawiązywać się znajomości, robią się grupki, no nie oszukujmy się, no takie jest niestety życie. W moim przypadku też tak było, aczkolwiek ja nie byłam osobą, która raczej szła w grupki, co, co raczej trzymałam się ze wszystkimi, ale jednak z niektórymi bardziej, że tak powiem. I tak, o piątej trzydzieści mieliśmy pobudki, zaprawa poranna, bieganie głównie. Oczywiście musiałam zostawać na kompanii i nie biegałam, tylko ćwiczyłam, rozciągałam się indywidualnie.
Bo tak jak mówiłam, na wcieleniu obgryzły mnie buty i to nie tylko mnie, ale i innych. I tak jak z jednego chłopa, któremu musiałam ogarnąć tutaj odciski i tak dalej, bo nie był w stanie chodzić, to zrobiło się nagle ich siedmiu albo ośmiu. Więc no, nie mieliśmy medyka, więc zostałam medykiem, na początku samozwańczym, ale później już po rozmowie z dowódcą właśnie dowiedziałam się, że mam robić to, co robię i, i miałam się nim, nimi zająć, bo medyków, tak jak mówię, nie mieliśmy. Także oprócz tego, że targałam cały swój zasobnik, to jeszcze apteczkę dodatkowo, którą musiałam wyposażać. Ale tak jak mówię, jestem zadowolona w ogóle z tego. Strasznie żałuję, że tak szybko to się skończyło. To jest, powiem Wam szczerze, że to jest najgorsze uczucie, jakie może mieć człowiek. Z jednej strony musiałam tutaj, jadąc na poligon, musiałam zostawić treningi, musiałam zostawić znajomych, musiałam zostawić przyjaciółkę z pracy, musiałam zostawić pracę na te, te szesnaście dni. Wiem, że Emilka bardzo mocno trzyma za mnie kciuki i cały czas przy mnie była. Mimo że fizycznie jej nie było, to była ze mną serduchem, także jestem Ci mega, mega wdzięczna i dziękuję. I tak jak mówię, z jednej strony musiałam to zostawić i tęskniłam za, za tym bardzo, naprawdę bardzo za tym tęskniłam. I później był środek poligonu, gdzie no zaczęli, niektórzy instruktorzy musieli kończyć, dowódca nam się zmienił, to było mega przykre przeżycie. Ale jak to mówią, zmiany świadczą o ciągłości dowodzenia. Wiem, że mimo wszystko jest ze mnie dumny. No i przyszedł koniec poligonu, gdzie zawiązały się przyjaźnie, gdzie zawiązały się, tak jak mówię, znajomości nie tylko między nami szkolonymi, ale między nami i instruktorami. Także no i tak jak mówię, najgorsze uczucie, kiedy chcesz zostać tu, gdzie jesteś, bo nie chcesz zostawiać tych ludzi, nie chcesz z nimi się rozstawać, chcesz z nimi spędzać dalej te, te całe dnie, od godziny piątej trzydzieści do, do północy, do pierwszej w nocy, gdzie pastowało się buty, gdzie Do pierwszej w nocy, gdzie pastowało się buty, gdzie rozmawiało się o wszystkim i o niczym, gdzie wspólnie czyściło się broń, czy, czy rozkładało i składało się ją na czas. A z drugiej strony człowiek chce wrócić tutaj do, do tych przyjaciół, których zostawił, do, do tego życia, które tu zostawił. I tak naprawdę człowiek nie wie, w którą stronę będzie łatwiej. Czy łatwiej będzie zostawić? Oczywiście nie mówię, że zapomnieć, bo nie da się zapomnieć o tych ludziach e, wszystkich. I, i na pewno nie zapomnę. I chcę utrzymywać dalej kontakty z nimi. A z drugiej strony właśnie wiem, że muszę wrócić tutaj i, i oczyścić lekko głowę, żeby na samą myśl znowu nie, nie napływały mi łzy do oczu. I to jest chyba najgorsze, co, czego się bałam. A najlepsze jest to, że nie spodziewałam się, że aż tak to będę przeżywać. No bo tak naprawdę tutaj z tymi ludźmi, których zostawiłam na te szesnaście dni, znam się bardzo długo, bo znamy się od, od urodzenia, znamy się od, nie wiem, roku, dwóch, trzech, siedmiu. A tutaj znamy się szesnaście dni, ale tak no, nie miałam chyba jeszcze nigdy, żebym aż tak tęskniła za tymi wszystkimi ludźmi. Nie tylko. Powiem wam szczerze, że wróciłam do domu, położyłam się spać i w nocy musiałam się zrywać, bo szukałam broni. Bo dostaliśmy broń, nie mogliśmy jej zostawić nawet na krok. Musieliśmy o nią bardzo dbać i pilnować. I wystraszyłam się, gdzie ja mam broń. <laughs> Także no, ciężko, ciężko, strasznie ciężko. Ale no, trzeba chyba się przełamać i, i zacząć żyć. Zacząć żyć. Nie żyć wspomnieniami, tylko... Znaczy się... Ci, co mnie oglądają od początku, ci, co mnie znają prywatnie, wiedzą, że jestem osobą, która bardzo żyje marzeniami, bardzo żyje wspomnieniami. E, osobą, która e, bardzo dąży do tego, aby wszystkie tam nasze, moje marzenia, moje wspomnienia, e, moje plany się urze- urzeczywistniły. I tak było zawsze.
I tym razem też tak będzie. Będę chciała się na pewno nieraz spotkać z nimi wszystkimi na, na piwo, na obiad, na, nie wiem, na jakiś spacer czy, czy cokolwiek. I na pewno do tego dojdzie i ja już o to zadbam. No, ale kończąc się rozklejać, musiałam się ogarnąć, przepraszam. Eee, pewnie zastanawiacie się, jak to było z treningami. Dzień przed poligonem, czyli szóstego, jeszcze poszłam na trening, robiłam maksy w taśmach. Eee, zrobiłam sto trzydzieści na raz, bo raz nie chciałam się forsować tutaj przed, przed samym startem. Dwa, yy, jeszcze uczył się Paweł wiązać taśmy. Trzy, jak mi Nizar zawiązał taśmy, tak myślałam, że po prostu zdechnę z bólu i wiążę mocniej niż Grzesiek sam. E, a Grzesiek wiązał mi z Patrykiem, więc no myślałam, że mi odpadną nogi, ale zrobiłam i później jak pojechałam na poligon, miałam dostęp do siłowni, ale nie miałam kompletnie, kompletnie siły, żeby trenować. Nie rozpisałam sobie planu, nie rozpisałam sobie, bo to wiadomo, że tam siłownia no to nie, nie jest najwyższych lotów, ale musiałam, y, musiałam odpuścić. Myślę, że y, jak codziennie od piątej trzydzieści do godziny dwudziestej pierwszej byliśmy w polu, dwudziestej, tak, pierwszej byliśmy w polu, y, szło się spać o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej czwartej, bo to wiadomo, że tutaj trzeba było się i uczyć, i, i tutaj jeszcze no mimo wszystko pogadać, czy poleczyć tych chłopaków, no to nie miałam siły kompletnie, ale właśnie yy, zaczynam od początku. Coś mi się wydaje, że te ciężary już nie będą tak duże, jak były na samym początku, jak wyjeżdżałam, ale pomalutku, pomalutku do tego wrócę, także nie trenowałam. piąty, szóstego października jadę na Skoczów, potrenować trochę, zobaczyć jak tam technika. Grzesiu może mnie przypilnuje, jak mu się będzie chciało. Także y, mam nadzieję, że spotkam się z dziewczynami i będę mogła osobiście im pogratulować wyniku, jakie zrobili, zrobiły, przepraszam, a zresztą całej drużynie, bo drużynowo zajęli drugie miejsce, także gratulacje, naprawdę jestem dumna i następnym razem pojadę z wami. Mam nadzieję, że mi się to uda. I no cóż, no, no nie mogłam trenować, nie mogłam trenować, ale poprawię się, obiecuję poprawę. No i tak zleciało sobie piętnaście dni w, w radości i w płaczu, bo dwa, trzy ostatnie dni praktycznie co wieczór płakałam, bo nie chciałam po prostu się rozstawać z tymi ludźmi.
I poligon zakończył się przysięgą wojskową. E, zakończył się przysięgą wojskową. Oczywiście cel spełniony, marzenie spełnione. Jestem przeszczęśliwa, że w końcu mogę się nazwać żołnierzem. Ech, I wstaliśmy od godziny, to w sumie też wstaliśmy o godzinie piątej. Trzeba było doprowadzić izby do, do porządku. E, trzeba było zapakować plecaki na Jelcza i próba generalna. I muszę Wam się pochwalić, bo za moje zasługi, wiem, że nie będzie tego widać tutaj, e, będzie widać w odwróconym, ale dostałam list gratulacyjny mm, za y, ponadprzeciętne zainteresowanie, za, y, na zajęciach, za bardzo dobre wyniki, y, za, za pomoc tutaj i, i tak dalej. Także mm, no, coś, coś niesamowitego. Dowiedziałam się, że zostałam wytypowana już praktycznie na początku poligonu i to jeszcze bardziej mnie cieszy. E, także chciałam panu porucznikowi podziękować bardzo. Wiem, że pewnie do niego nie dotrze, ale chciałam bardzo, bardzo podziękować za, za taką możliwość, za docenienie i po prostu wzruszyłam się, bardzo się wzruszyłam. Mm, oczywiście nie, nie popłakałam się na, na tym, mm, jak odbierałam ten list. Prawie się popłakałam na swojej własnej przysiędze, ale trzeba było trzymać nerwy na, na wodzy, smutek, wrażenia i tak dalej i być nieugiętym. Mm, oczywiście defilada poszła nam przecudownie, zamykaliśmy kolumnę yy, i no, powiem, że nie zapomnę tego poligonu nigdy. Nie zapomnę i będę bardzo często i miło wspominać. Na pewno bardzo dużo będę miała zapisanego pamiętnika z tego dnia. Także no, no coś niesamowitego. No i co? I teraz będę jeździć na, na poligony rotacyjne, czyli co drugi yy, raz w miesiącu na weekend, ewentualnie dwa razy w miesiącu, w zależności kiedy będą. I co najważniejsze, będę się starać jechać na listopad już jako instruktor. Może mi się uda. Będę musiała porozmawiać ze swoim dowódcą kompanii. Ale to jeszcze, jeszcze troszeczkę czasu do tego. Także na razie to tylko się do tego mogę przygotowywać i w końcu rozpakować swoje ubrania, powiesić mundur, znaleźć w ogóle miejsce w szafie na to wszystko, bo już nie mam <laughs> miejsca.
Także, a tego trochę jest. I co? W październiku mam zawody. Mm, jeszcze zaraz dokładnie zobaczę, którego. Yy, I w październiku mam poligon strzelecki, na który najprawdopodobniej pojadę jako opiekun. Mm, może się uda. Yy, I na zawody też się właśnie szykuję. Od początku trzeba pomalutku wrócić. Muszę jeszcze wziąć i skrócić taśmy, bo są za długie. Posprzątać, bo kocur mi narozrabiał. szesnaście dni był sam, teraz mnie nie odstępuje na krok. Także jedynie co to jak mu się chce jeść, to idzie sobie zjeść, ale zaraz wraca, nie? Nosiu? No, także poligon w sumie każdy dzień praktycznie wyglądał tak samo, jedynie co to różniły się wieczory, aczkolwiek już pod koniec to te wieczory też wyglądały tak samo. I, i kurczę, wróciłabym jeszcze na ten poligon. Ale nie ma się co tutaj rozklejać, trzeba iść do przodu pomalutku, pomalutku do przodu i, i działać, żeby być jeszcze lepszą niż jestem i żeby testy sprawnościowe zdać, jak tylko mogę. Także teraz idę się spakować i idziemy na trening. Zaczynam deloadem, bo przydałoby mi się. No, także dzisiaj szybki vlog, ale taki mini, mini i bardzo porozrzucany, bo tak jak mówię, dopiero od nowa uczę się nagrywać, bo dawno tego nie robiłam. Niedługo muszę wymienić... Yy, a, pfu. <laughs> Nie bój się. Niedługo muszę wymienić telefon do, do nagrywania, bo ten bardzo psuje mi jakość, z tego co się dowiedziałam. Ale, ale to jeszcze, jeszcze troszeczkę. Yy, niedługo będę robiła prawo jazdy. Chyba. Zobaczę. Także zapraszam Was na mojego Instagrama, na stronę na Facebooku i, i mam nadzieję, że, że już uda mi się pomalutku zacząć wracać do regularnego nagrywania vlogów. Także trzymajcie się, dziękuję wszystkim, którzy ze mną byli, którzy pisali do mnie na, na Instagramie, że, że wiedzą, że dam radę. Udało się, zostałam wiele razy wyróżniona yy, i wiem, że wszyscy we mnie wierzyliście, także jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.